Siema, z tej strony Sebikx, a to kolejny odcinek na moim kanale. Subujcie kanał, łapy w górę, komentarz stary będzie dalej opowiadać. No a my dzisiaj gramy sobie w Score Hero. Ja jakby co, to już trochę zacząłem. Ehm, tego niestety nie widzieliśmy. Gramy w Bolonii. I teraz będzie mecz z Livorno.
Can they turn their season around? What a fantastic shot. Their opponents really are the real deal.
Gol.
They need to score. Corner should give them a great opportunity. Can anyone get onto the end of this one?
Napiszcie w komentarzach, czy ta seria będzie, da- będzie się wam podobać.
Pulls the trigger. Nice finish. He's put them back into it.
Trzy gwiazdki? Ja mam, no trzy, ale ja mam takie lagi w gwiazdkach.
Referee says
Będzie, będzie jeszcze tylko dziewięć gwiazdek.
fans are understandably angry.
No powinniśmy to zrobić.
Can he pass to the player down the left or do something else?
Powinniśmy to zrobić na easy.
It's with the striker. Well played. Good effort.
To musi być gol.
Great goal.
Oczywiście. Dobra forma. No i co dalej? <laughs> Ja miałem chyba siedemsetny level na moim najlepszym koncie.
Looks like they're throwing it away. They switched on and conceded in quick succession.
Ojeju. dwa jeden. trzy jeden.
Free kick taker shaping up to score here, perhaps.
Wolny.
And he shoots.
Kurczę, nie.
Can he finish it? Shoots.
Gol.
What a finish.
Dobra, już to pomijam po prostu. Może trzeba było podać. To byłby prostszy sposób.
Shoots. Great finish.
No niestety. Będzie tylko assist with your hero.
And they'll be glad to hear the full-time whistle. They made the
Przegrywamy z farmą. Nie, my filmu nie będziemy oglądać. Albo mam pomysł. Dobra, wracamy już po przerwie. Gramy z Katanią.
coach has tweaked
Gramy z Katanią. Miejmy nadzieję, że wygramy.
Well, you can't give players
No i tutaj jest dwa zero będzie, bo tutaj widać.
struggling.
Ojeju.
Kick by.
Nie, już się robi bardzo, coraz słabiej, jeżeli chodzi o wyniki. No, w pierwszym sezonie było dobrze, a teraz?
Shoots.
Ja mam wielkie doświadczenie w tej grze oczywiście, bo mój rekord to jest jakiś siedemsetny level. Nie no, nie chce mi się już oglądać tych waszych filmików.
Rumours are to be believed. The team will have put simply, this team have frantically telling his team to go for goal.
jeden zero. A, ja nie używam tego przycisku od tego, ale mi się po prostu nie chce.
Shoots.
I teraz, teraz powinienem go wykorzystać, wiecie?
Keeper's done really well.
Gramy sobie spokojnie. Rozgrywamy klepkę i ten powinien strzelić, no tak.
Shoots!
I to jest gol.
For more than a consolation.
Assist with your hero. O! To tak powinno wyglądać. Ja myślałem, że tak. A tu inaczej. A tu dobrze. I już chyba mamy. Nie, jeszcze trzy, jeszcze trzy gwiazdki. I kolejny mecz z Parmą.
Now to manage
No, chcemy rewanż. My musimy się zrewanżować za ostatnie...
motivation. Can he help them avoid relegation? A bit of misfortune, they find themselves losing this match.
Za ostatni mecz, co to była za bramka, nie?
Can he thread it through the defence?
Gdyby to siadło, ale ja nie będę strzelał, bo bramkarz na pewno to obroni. I pytanie, nie ma spalonego. To nie będzie chciał strzelać. No właśnie, to było zbyt mocne. Jednak przejął i to jest gol.
He's put them back into it.
To jest gol. No tylko jedna gwiazdka niestety, ale nie no, mamy pewne. Mamy już po prostu pewne, pewny sezon trzeci. O, Genoa, no. Ostatnio też grałem.
Simply not living up to expectations.
I chyba wtedy przegraliśmy albo wygraliśmy, nie wiem do końca.
He's going to try and get his club the points desperately needs. Goalkeeper takes it quickly.
Był zespół Krzysztofa Piątka, zobaczymy, co dzisiaj pokażę.
Really well played. He shoots! My word!
Napiszcie w komentarzach, czy też kupić tą, tę dziesiątkę czy dziewiątkę jako numer. O, znam ten level. Znam ten level.
Passed out.
Ojeju, ale teraz waliłem.
Played short by the keeper. Defender there, back on the ball.
Tutaj.
Dominating the play now.
O, nie! Byłem pewien.
Played short by the keeper.
Bum. No i teraz ciśniemy za akcją.
Really well played.
I to jest strzał i to jest gol.
Oh, nice finish there.
I to jest gol. Ale się cieszą.
But they want more. In midfield. Passed out wide.
Takie wypuszczenie za mocne. Za mocne. Od razu tam. Główka.
Headed clear. And that's
Nie, no bez sensu.
played short by the keeper. With the defender now.
Kurczę, no nie. Dlaczego?
Really well played.
Nie. Tak to rozegram.
Good clearance.
Co? To nie powinno tak wyglądać, ludzie. Źle będzie.
Headed clear.
Nie no. Tylko reklamy. Dobra. O, i nie mogę jeszcze tego przerwać. No nie, najgorzej. I co? Wyjdę sobie ze skora i wejdę.
Powiedziałam ci teraz.
O, Deluxe Trophy. I teraz jest pytanie, czy zrobię ten Deluxe Trophy? Zrobię. Co to jest? A. Na gwiazdki tu się gra.
Here's a chance for the team to show what they can do.
Marsylia. Fajnie, bo no, nowe levele można zagrać. Ja to dla was zrobię. Ej, ty, gdyby to wsiadło!
Good hands behind that.
No nie? Jak myślicie? Fajna brama by weszła. Co? Tu się dzieje? No ja nie mogę tak skończyć, no. I to jest lob.
Great vision there. Pulls the trigger.
I to jest wolej. Ale brama.
Game opens up for him.
Ale jaki, jaki to teraz siądzie, nie?
What he can do with this chance.
Zobaczcie.
Played into the box.
Oj, po ziemi. E, przewijam. Free? A, czyli trzeba walić. Strzał.
Good block there.
Bramkarz broni. Bez żartów, jakie to jest chore.
And that's well out.
Ja to przegram, nie? No jak on wywalczył to? A właśnie, powinien do tamte, do naszego gracza zagrać. Pamiętam już. Tak. Do tego. I teraz nie wiem.
Shoots! Oh, and it's saved by the goalkeeper.
Kurde, nie. Powiem wam szczerze, że to jest ciężko. Możecie mało łapek zostawić i to mnie bardzo by martwiło.
He shoots off the post.
Słupek, nie wierzę! I to jest dobitka i to jest bramka.
Finish.
Ale gdyby to weszło, taka piękna brama i tak dobrze, bo strzeliliśmy.
For him.
Dobra, już tutaj nie będę się bawił.
Get on to the end of this one.
Podanie. O nie, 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 no zła pozycja. Za mocno!
That one.
Nie.
I co ja mam w tym momencie zrobić? Co ja miałem w tym momencie zrobić? Nie. Znowu wychodzimy ze skora. Najlepiej. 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 Dobra, już nie gramy tego całego Deluxe Trophy. Kurczę, no i pięćdziesiąt zmarnowanego hajsu, no.
Not living up to expectations. Going to try
Nie! Myślałem, że to jest mój! Myślałem, że to jest mój!
by the keeper. And with the defender now.
Jaki ja jestem mądry, nie? Najlepiej. No jak teraz skończę? Nie! Koniec. No jeju. Także to by było na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, to zasubskrybuj mój kanał, dzwonkiem, łapy w górę, komentarze, stary będzie dalej wyświetlać. A ja się z wami żegnam i cześć.